Szanowni mieszkańcy Dąbrowy Górniczej, chcę wam przekazać informację o tym, co zrobili wasi radni. Na ostatniej sesji Rady Miejskiej podjęto uchwałę wyrażającą sprzeciw wobec ewentualnych planów utworzenia w mieście ośrodka dla imigrantów.
Przyszłości bezpieczeństwa mieszkańców projektu, jak pan radny mówi, może złożyć połączeniu dwóch miast, no to naprawdę nie zbliżamy poziomu tutaj debaty.
Co istotne, miasto Dąbrowa Górnicza stanowczo podkreśla, że nie było i nie ma żadnych planów budowy takiego ośrodka. Rzecznik prasowy Urzędu Miejskiego Bartosz Matylewicz jasno to komunikuje, wskazując, że obawy mieszkańców są prawdopodobnie pokłosiem dyskusji, która miała miejsce w sąsiedniej Porębie.
Także proszę sobie darować tego typu porównania. Także do wypowiedzi pana radnego. Natomiast odniosę się też do wypowiedzi pani radnej. Pani ubolewa nad tym,
Podkreśla również, jak ważne jest, by komunikaty o bezpieczeństwie były oparte na faktach, a nie na spekulacjach. Skoro nie ma planów, to po co w ogóle taka uchwała?
że taki projekt uchwały jest, a ja ubolewam nad tym, że pani podważa jasne stanowisko pana prezydenta w tym temacie.
Projekt tej uchwały został zaproponowany przez radnych Towarzystwa Przyjaciół Dąbrowy Górniczej, TPDG. Argumentowali oni, że chcą uciąć dyskusje i spekulacje, a także zabezpieczyć interesy społeczności na wypadek, gdyby takie plany pojawiły się w przyszłości.
I podważanie takiego stanowiska wzbudza właśnie wśród mieszkańców niepokój. My chcemy, żeby jasno Rada wyraziła
W uzasadnieniu uchwały wspomniano o możliwym wzroście napięć społecznych czy obciążeniu lokalnych zasobów w przypadku powstania ośrodka.
razem także
Warto dodać, że podczas tej samej sesji radni Prawa i Sprawiedliwości, PiS, również próbowali wprowadzić podobny projekt uchwały odnoszący się do rzekomych planów w powiecie zawierciańskim, jednak ich propozycja została odrzucona.
na politykę, takie słowa też tutaj my gramy jesteśmy mieszkańców, reprezentujemy, że jesteśmy od polityki. Proszę ponad podziałami stanowisko dla dobra
Ta postawa budzi pytania, czy przyjmowanie uchwał opartych na hipotetycznych zagrożeniach nie podsyca, zamiast gasić niepokojów społecznych, czy nie jest to sygnał, że miasto z góry zakłada negatywne konsekwencje obecności imigrantów?
uchwały. Pani Sprawiedliwość, tu
Bez faktycznej analizy i dyskusji, zamiast edukować i rozwiewać mity, taka decyzja może niestety utrwalać ksenofobiczne stereotypy i tworzyć podziały tam, gdzie ich nie było.
Poręba czy gminy złożyliśmy.
Radni, którzy poparli uchwałę TPDG, wskazywali, że chcą raz na zawsze zakończyć temat ośrodków dla imigrantów, rozwiać dezinformacje i uspokoić mieszkańców.
Ma pani
Pozostaje jednak pytanie, czy w ten sposób faktycznie osiągną zamierzony cel, czy też niepotrzebnie zaognią sytuację, nadając realności problemowi, który oficjalnie nie istnieje. Pytanie, czy pomysłodawcom uchwały udało się osiągnąć zamierzony cel uporządkowania nastrojów społecznych, wydaje się retoryczne w świetle najnowszych wydarzeń, ponieważ już jutro, 17 czerwca o godzinie 18, pod Pałacem Kultury Zagłębia w naszym mieście odbędzie się manifestacja Nie dla imigrantów, organizowana przez patriotów Śląska i Zagłębia oraz Ruch Obrony Granic. To wydarzenie pokazuje, że zamiast uspokojenia, uchwała mogła przyczynić się do dalszej eskalacji emocji i organizacji protestów.